Dzisiaj zamiast latania kuszenie trawników. Koniec. Jeszcze tylko z tyłu domu. W ogóle to nie wiem, ktoś mi wpierdala moje e, wiśnie. I nie wiem, kto to może być. Jakieś szpaki. Nie wiem, kto tutaj się uśmiecha. Nie? Trzeba, e, trzeba e, przeprowadzić śledztwo. Wszystko się wydało. Już wiadomo, kto wpierdala moje wisienki. Tam jest winowajca. A nie przyznaje się. Nie przyznaje się mimo tego, że została uchwycona na kamerze. Cóż. Trawnik skoszony, śledztwo zakończone. Można zatem wrócić do latania. Do zobaczenia niebawem. Hej!